Dzień dobry, cześć, witam Cię w trzecim dniu wyzwania Odkryj swoją wartość. Ja nazywam się Katarzyna Kopczak, jestem psychoterapeutką, trenerką umiejętności miękkich. Prowadzę też bloga, kanał na YouTubie i podcast o wspólnej nazwie Nie tylko o psychoterapii. Dzisiaj będziemy mówić o poznawaniu siebie, o poznawaniu swoich stanów ego. Pewno to brzmi dla Ciebie intrygująco. Ciekawa jestem, czy wiesz coś na ten temat. Jak nie, to zaraz się wszystkiego dowiesz. Ale najpierw jeszcze coś z wczorajszego dnia. Chciałabym Wam przeczytać bajkę i zaraz Wam powiem, dlaczego właśnie taką bajkę na dzisiaj dla Was przygotowałam. Opowieści orientalne w psychoterapii pozytywnej, Nosrat Peseszkian, 50 lat uprzejmości. Para o długim stażu małżeńskim obchodziła złote gody. Podczas wspólnego śniadania żona pomyślała: od 50 lat zawsze miałam wgląd na męża i zawsze dawałam mu górną, chrupiącą połówkę bułki. Dziś sobie chcę pozwolić na ten przysmak. Posmarowała dla siebie górną połówkę bułki, a drugą oddała mężowi. Wbrew temu, czego się spodziewała, mąż bardzo się ucieszył i ucałował jej dłoń i powiedział: Kochanie, sprawiłaś mi dziś największą radość. Przez 50 lat nie jadłem dolnej połówki, którą z całej bułki lubię najbardziej. Zawsze myślałem, że powinna trafić do ciebie, bo tak bardzo ci smakuje. Dlatego ta bajka, że wczorajszym tematem były emocje i wyrażanie tych emocji, czucie tych emocji. I tutaj para z opowieści nie miała problemu z poczuciem emocji, czyli tego, że bardziej lubią inną część bułki niż zawsze jedli, ale miała problem z wyrażeniem tego. Ze względu na to, że ci ludzie byli dla siebie niesamowicie uprzejmi, ale nie byli otwarci i tutaj jest zawsze problem z tym balansem między uprzejmością a otwartością. To, o czym dzisiaj chcę Wam powiedzieć, również się z tym łączy, bo żebyśmy mogli dobrze poznawać siebie i swoje emocje, to najpierw powinniśmy właśnie poznać to, co jest w nas. Teoria, o której dzisiaj powiem, wywodzi się z bardzo, bardzo dawna już od Freuda. Freud wyróżnił trzy stany nasze, czyli ego, super id i ego. Ego, id i superego, przepraszam. Superego to jest taki kontroler, który mówi nam o tym, co można, czego nie można. To jest taki krytyk, taka osoba, która pilnuje, żebyśmy się trzymali zasad, żebyśmy nie łamali prawa i tak dalej, i tak dalej. Tak bardzo oczywiście upraszczając znowu na potrzeby tego wyzwania.
Id to jest ta część zabawowa, dziecięca, ale też ta część, która kieruje się zasadą przyjemności. Ta część taka, którą można określić jako dziecinną, dziecięcą. Dla niej ważna jest właśnie przyjemność, a nie zasady. Te dwie części są ze sobą w konflikcie. Po to, żeby mógł ktoś mnie między nimi mediować, jest ego. Ego to jest taka część nasza, którą potem w analizie transakcyjnej nazywamy dorosłym. Oczywiście to nie jest tożsame. Znowu to są duże uproszczenia. Jeżeli ktoś, kto to ogląda, jest psychologiem, psychiatrą, psychoterapeutą, to pewno się oburzacie na to uproszczenie, ale dla zwykłego człowieka, który nie zna się na tych tematach, jest to naprawdę dużo prostsze, kiedy w ten sposób to nazwiemy. No więc ego negocjuje między id i superego. Jest takim rozjemcą, słucha jednego i drugiego i działa na naszą korzyść. Tak przynajmniej jest u zdrowych osób. Potem analiza transakcyjna uprościła to jeszcze bardziej, żeby to było jeszcze bardziej właśnie zjadliwe dla przeciętnego człowieka. I id zostało nazwane dzieckiem. Może być to dziecko radosne albo dziecko zbuntowane, różne stany się tutaj też wyróżnia. Ego to rodzic, czyli taka osoba, która jest życzliwa, akceptująca, która wysłucha jednego i drugiego stanu i będzie pracować tak, żeby dla nas było dobrze. I superego, czyli rodzic, czyli taka część właśnie krytyczna, taka część, która każe nam się trzymać zasad. Czyli mamy dziecko, mamy rodzica i mamy dorosłego, który mediuje między tymi częściami. Chciałabym, żebyście teraz popatrzyli znowu na swoje kartki z emocjami. Chciałabym, żebyście popatrzyli też na wczorajsze zadanie i żebyście zastanowili się nad tym, która część u Was dominuje. Natalia da Barbaro w Czułej Przewodniczce mówi o tym, że powinno być 80% tej części dorosłej i po 10% dziecka i po 10% rodzica. Ciekawa jestem, jak jest to u Was. Po czym możecie w ogóle to poznać? Po tym, jak ten głos do Was przemawia. Po tym, czy jest to taka energia właśnie typowo dziecinna, tupanie nogą, tak, bo tak, nie, bo nie. Czy jest to taka energia też radosna, zabawy, wygłupów, szaleństwa. To jest ta część taka, która płynie z dziecka. Ta część, która płynie z superego, czyli ta karząca, której często mamy bardzo dużo. To jest taka część, która mówi, jesteś głupi, jesteś głupia. Czasem mówi, do niczego się nie nadajesz. Czasem mówi, dlaczego to w ogóle zrobiłeś, czy zrobiłaś. I rozjemcą jest ta część dorosła, która słucha jednej, słucha drugiej i która potrafi wykorzystać dobrze dla siebie te wszystkie porady i podjąć dobrą decyzję.
Często jest to bardzo subtelna różnica w tych częściach. Dziecko jest takie właśnie spontaniczne. Kieruje się emocjami, idzie za tym, co czuje, często potrafi na przykład w złości kogoś skrzywdzić albo śmiać się do rozpuku. Część krytyczna jest bardzo sztywna, taka zasadnicza, taka, że niezbyt dopuszcza spontaniczność. A część dorosła jest właśnie taka dobra dla nas, tak jak my jesteśmy dla swoich dzieci dobrzy. To znaczy bez względu na to, co one zrobią, to i tak je kochamy, stawiamy im granice, bardzo wyraźnie mówimy im o tym, co jest dobre, co jest złe, o tym, co powinny robić, ale stawiamy im granice. I możecie to rozpoznać po intensywności emocji, które w Was są, po czasem nieadekwatności, czyli na przykład ktoś coś zrobił, a nas to strasznie dotknęło. Dopisaliśmy sobie do tego jakąś historię. No to wiadomo, że to może płynąć z dziecka, tak? Które nie ma takiego krytycznego jeszcze podejścia do świata, które idzie za emocjami, kiedy z kolei jesteśmy wobec siebie niesamowicie krytyczni bardziej niż na co dzień, to wiemy, że może to być głos rodzica. I często właśnie dlatego się tą postać nazywa rodzicem, że to właśnie płynie od rodziców. Takie zasady, to co możemy, a czego nie możemy. Często taka krytyka, bo nasi rodzice chcą dla nas dobrze, często przesadzając z tą krytyką. Chcę Wam dać dzisiaj takie zadanie, żebyście śledzili w sobie i zastanawiali się nad tym, kto w Was mówi w danej chwili. Czy to jest dorosły, czy rodzic, czy dziecko. Czasem może być to trudne do rozpoznania. Jeżeli będziecie mieli z tym problem, napiszcie mi w komentarzach. Postaram się jeszcze udzielić Wam wskazówek. Możecie też napisać, kiedy macie z tym problem, w jakich okolicznościach, w jakich momentach. Teraz powiem Wam, co to ma wspólnego z poczuciem własnej wartości. Nasze poczucie własnej wartości jest tym bardziej adekwatne, czyli nie za duże, nie nadmuchane, ani też nie za małe, wtedy, kiedy my lepiej znamy siebie, kiedy wiemy, jacy jesteśmy, kiedy znamy swoje słabe, kiedy znamy swoje mocne strony i to budowanie tego ego obserwującego, czyli tego, że my przyglądamy się sobie z zewnątrz i potrafimy nazwać pewne rzeczy, wiemy, co się z nami dzieje, wiemy, jak sobie z tym radzić, to jest ważna część poczucia własnej wartości, bo wtedy mamy poczucie sprawstwa, czyli poczucie tego, że mamy wpływ na swoje życie.
Że możemy tą całą swoją energią emocjonalną zarządzać, że nie rządzi nami dziecko, które chce i koniec, tylko dorosły, który mówi: okej, dobrze, zrobimy to, ale nie teraz, bo teraz na przykład nie jest na to odpowiednia pora. Nie rządzi nami też krytyk, który ciągle mówi: do niczego się nie nadajesz, że jesteś beznadziejny, beznadziejna. Zobaczysz, za chwilę ludzie odkryją, jaki jesteś beznadziejny, jaka jesteś beznadziejna. Wstydź się, chowaj się, tak? Oczywiście ten głos jest ważny, żebyśmy nie odlecieli, ale trzeba go potraktować jako część tylko nas, nie jako coś, co o nas mówi wszystko. Ponieważ wtedy to zaniża nasze poczucie własnej wartości, ponieważ wtedy ciągle nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. A to niezwykle ważne, żebyśmy byli wystarczająco dobrzy. Teraz na koniec opowiem Wam bajkę, którą bardzo lubię, która jest na mojej stronie internetowej. Bajka o pięknym ogrodzie. Niestety nie znam osoby, która tą bajkę wymyśliła. Jeżeli znacie, to napiszcie mi koniecznie. Bajka o pięknym ogrodzie mówi o pewnym opactwie, do którego miał przyjechać nadzorca, wyższy kapłan, po to, żeby zobaczyć, jak tam żyje się mnichom. I przeor tego klasztoru kazał im wszystko wysprzątać. Jego oczkiem w głowie był ogród, więc tam każde źdźbło trawy musiało być na miejscu, każdy listek musiał być przycięty. Mnisi pracowali bardzo, bardzo ciężko, żeby tak wyglądał ten ogród. Oczywiście wysprzątali też wszystkie inne miejsca. Przyjechał ten nadzorca, sprawdził wszystko, pooglądał i został zaproszony na obiad. I opat nie wytrzymał, przeor nie wytrzymał i mówi: chciałbym wiedzieć, czy wszystko tutaj było dobrze, czy ci się spodobało, a w szczególności to, jak podoba ci się nasz piękny ogród. Osoba nadzorująca pomyślała chwilkę i powiedziała: chodź, zaproszę cię do tego ogrodu i coś ci pokażę. Stanęła przy pierwszym lepszym drzewie, była to chyba jabłonka, z tego co dobrze pamiętam, i oparła się plecami, mocno potrząsnęła, spadły liście, roztrzaskały się owoce i ta osoba uśmiechnęła się do przeora i powiedziała: no teraz to dopiero jest piękny ogród. I z tym Was dzisiaj zostawiam, z Waszymi pięknymi ogrodami, które wymagają czasem uporządkowania, ale na pewno ważne jest, żeby budować to ego obserwujące, które pozwoli nam zobaczyć, co w ogóle w tym ogrodzie jest, co jest nasze, co jest innych osób, co jest innych ludzi, co my możemy poprawić, a co jest już dobre. Pozwoli nam wyznaczyć też zarządcę tego ogrodu, czyli tego dorosłego, który będzie nam pomagał zmagać się z pozostałymi stanami ego i będzie zarządzał tym bardzo dobrze. Życzę Wam owocnej pracy i zapraszam na jutrzejszy dzień, kiedy to będziemy pracować nad modelem równowagi. Dziękuję bardzo.